To był moment, który zatrzymał całą Polskę. Bomba w The Voice of Poland wydarzyło się coś, czego nikt nie przewidział. Maciej Zieliński, uczestnik z piątej edycji, powrócił po jedenastu latach, by zrobić coś, czego nie zrobił żaden artysta wcześniej. Podczas etapu nokautów, gdy emocje sięgały zenitu, Maciej wstał z gorącego krzesła, przerwał wypowiedź trenerów i powiedział: Nie chcę wam tego utrudniać. Myślę, że Karolina powinna zająć moje miejsce. W studiu zapanowała cisza. Baron i Tamsen nie mogli uwierzyć w to, co się dzieje. Publiczność oniemiała. To był gest odwagi, lojalności i serca, który natychmiast obiegł cały internet. Fani piszą: prawdziwy dżentelmen, tak wygląda prawdziwy talent i klasa. Choć Paulina Chylewska próbowała przywrócić porządek, decyzja Macieja była nieodwracalna. Zrobiłem, co chciałem. Potrzebowałem adrenaliny. Jest git. Dodał ze spokojem, odchodząc z uśmiechem. Ten moment przeszedł do historii programu nie za głos, nie za występ, ale za człowieczeństwo. Czy The Voice of Poland stanie się dzięki temu symbolem nie tylko muzyki, ale też empatii i odwagi?